Hej wszystkim, z tej strony Diya i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj znowu sobie pobudujemy, ale tym razem zajmiemy się czymś, do czego zainspirował mnie jeden widz już dawno temu. Rok minął już na spokojnie. Nie pamiętam niku, ale jak to oglądasz, to serdecznie Ciebie pozdrawiam, bo dostałam taką propozycję, żeby co kilka pomników była jakaś dekoracyjna wysepka, na której byłaby biblioteczka z informacjami o twórcach, którzy dotychczas byli. Pomysł jest genialny, ale musiałam go trochę uprościć, bo niestety pomiędzy pomnikami nie ma miejsca na taką wysepkę, ale na końcu Hofu jest wioska i portal do Endu, a to znaczy, że jest tam biblioteka, a nawet dwie, które sobie dzisiaj dostosujemy pod nasze potrzeby, tak żeby można było sobie wejść i poczytać o tych twórcach, bo fajnie byłoby wykorzystać jakoś te ciekawostki, które zdobywam, także po tym wstępie zapraszam. Fragment twierdzy, po którym się poruszam, wygląda tak. No jest to klasyczna twierdza, tylko z zablokowanymi miejscami, gdzie nie muszę wchodzić. Do tego zaliczają się oczywiście biblioteki, ale dzisiaj to się zmieni i ogarniemy sobie cały ten nasz skrawek, żeby były tam biblioteki, ogromna mapa świata, no bo tak sobie leżeć na jakiejś wyspie na randomowej trawie w mojej bazie, no to tak nie mogą. A oprócz tego zrobimy sobie tutaj jeszcze mini nocleg, tak w razie co. Żeby to wszystko ogarnąć, wykorzystałam takie materiały. Łapcie screena. Ilość tego wszystkiego jest przypadkowa, bo zużyłam tego znacznie więcej. No dobra, to do roboty. Pierwsza biblioteka będzie na pierwszy sezon Hofu i jest ona już z góry zaplanowana, ile potrzebuję półek na książki, a ile biblioteczek. Pierwsze co, to musiałam pozbyć się biblioteczek, ale jako że do pierwszej biblioteki będą potrzebne te klasyczne, to wykopałam je silk touchem, no bo oszczędność, rozumiecie. Ok, i cały środek wykopany, ściany na razie zostawiam, bo w niektóre miejsca będą wchodzić nowe biblioteczki i będę je stopniowo wykopywać, bo mam na nie konkretny plan. Każda półka na książki będzie przeznaczona na dwóch twórców, a kolejność będzie alfabetyczna, stąd wiem już mniej więcej, jak muszę rozmieścić biblioteczki, ale to zaraz zobaczycie. Czy wy widzicie, jak tutaj jest pusto? Myślę, że tak jest dużo lepiej. Tamtymi pochodniami się nie przejmujcie, one będą za biblioteczkami, więc spokojnie nie będą widoczne. Środkowych biblioteczek nie będzie, zamiast nich będą schody na górne piętro, bo podzielimy to sobie tak. Na dole będą polscy twórcy, a na górze zagraniczni, a wokół schodów będą miejsca do czytania książek. Jak schody, to i podłogę trzeba ogarnąć. Podmieniam klasyczną dębową podłogę z bloków na świerkowe półbloki, no bo stwierdźmy tutaj fakt, półbloki zawsze wyglądają lepiej. No i kształt wygląda tak, zrobiliśmy tylko małą podmianę drewna, a już w tym więcej życia. Dajcie znać, jakie drewno wy lubicie, bo ja jestem osobiście fanką świerku i wiśni, a takie, które najmniej lubię, to chyba będzie akacja. Tak, definitywnie akacja. I jeszcze namorzyny. Namorzyny też nie lubię. Dajcie znać, jakie wy drewno lubicie, a jakie nie. Komentarze są wasze.
Oki, zgodnie z rewką, jaką sobie zrobiłam, półki są już rozstawione. Tam, gdzie są puste, to będą książki o youtuberach, a te klasyczne, no to atrapa, żeby działo się więcej. Wiecie, to jak z chipsami, pół paczki to chipsy, pół to powietrze. I razem dają <laughs> ogromną pakę. Tak, wiem, że powietrze jest tam po to, żeby utrzymać świeżość chrupków. Możecie zakończyć procedurę uświadamiania. To był żart. <laughs> No dobra, no to teraz czas na miejsce do czytania. Krzesełka będą tradycyjnie ze schodków, a jako stolik posłuży nam pulpit, dzięki czemu można sobie tutaj na spokojnie postawić książkę i czytać. Może też jakieś villagery się skuszą i tutaj sobie zejdą czytać książki, a jak nie, to jeżeli Mojang wprowadzi rebalans wieśniaków, to czeka mnie powtórka z rozrywki ze sprowadzenia villagerów i ich tutaj zadomowimy. Zrobimy im jakieś pokoje czy coś. No ale to są plany na przyszłość, a teraz bierzemy się za ogrodzenie górnego piętra i do tego wykorzystam świerkowe trapdory. Później rozkopałam trochę przejście i je przestawiłam tak, żeby korytarz wchodził na środek schodów, żeby było to bardziej symetryczne. Jak na moje jest git, ale brakuje jeszcze roślinek, więc zaraz się za nie weźmiemy. Żeby roślinki zajmowały mniej miejsca, to zrobiłam na nie takie mini ogródki w ścianie i od razu się to lepiej prezentuje. Teraz tak sobie myślę, że te biblioteczki mogłam też cofnąć o jeden blok do tyłu, żeby te filary były jednak takie na froncie. Dajcie znać, co uważacie, skorygować je i pokazać wam, jak wyszło w innym odcinku albo szorcie? Komentarze są wasze, a ja lecę dalej, bo jeszcze sporo pracy przed nami. I pamiętajcie o efekcie końcowym, który będzie analogicznie na końcu. W bibliotece muszą być oznaczenia, żeby było wiadomo, gdzie jakiej książki szukać. Wiadomo, tak działają biblioteki. Macie podziały na gatunki i potem na literki, więc my też podobnie zrobimy. Ważne, że są też drogowskazy, żebyśmy wiedzieli, gdzie jest portal, gdzie jest biblioteka do H O F jeden i gdzie biblioteka do H O F dwa. Oki, i tak to wygląda po wszystkim, wszystko posegregowane, teraz tylko muszę dać znak, gdzie są zagraniczni twórcy i możemy lecieć dalej. Jakoś tak bardziej przytulnie się tu zrobiło, co? Dajcie znać, co wymyślicie, a ja lecę do drugiej biblioteki. Tym razem nie będą nam potrzebne klasyczne biblioteczki, więc je wywaliłam całkowicie. Ta biblioteczka do drugiego sezonu będzie wyglądać trochę inaczej, bo regały będą na środku i nie będzie schodów, więc tutaj będziemy potrzebować ogrom nowych biblioteczek, bo tutaj musi być miejsce na jak największą ilość książek. No dobra, lecimy dalej i już Wam pokazuję kolejną zmianę. No i zgodnie z obietnicą łapcie przygotowany pokój. Na razie wygląda tak samo jak tamten, tylko że bez schodów. No to skoro pokój gotowy, to czas na biblioteczki. Na w sumie dużo biblioteczek. Tyle ile wlezie. Jak nie wiecie, czym jest Hall of Fame, to jak widzieliście początek filmu, to było kilka takich pomników i jest to seria na moim kanale, w której buduję pomniki youtuberów i opowiadam o nich ciekawostki.
W sezonie pierwszym jest ograniczona liczba miejsc i opowiadam o wybranych wcześniej przez Was i przeze mnie twórcach z Polski i zagranicy. Jest to seria na pełny format filmów, a w sezonie drugim, który jest w trakcie nagrywania, będę opowiadać tylko o polskich twórcach i będzie to seria na shorty. I właśnie w tych bibliotekach, które powstają, będę umieszczać książki z tymi ciekawostkami, o których opowiadam. No dobra, naścienne półki mamy i teraz znowu to samo. Mogłabym je jednak bardziej wbić w ścianę, no ale już trudno. Teraz bierzemy się za te wolno stojące regały. I pokój wygląda tak, jak mówiłam, będzie bez schodów. Do góry wchodzimy po drabinie i tam będą dalsze literki, bo tutaj nie ma podziału na Polskę i zagranicę, no bo w sezonie drugim będzie tylko Polska i każdy regał to jedna literka alfabetu. W ramach dekoracji, no i praktyczności, żeby nie latać po pierwszej sekcji, dodałam pulpit, żeby można było swobodnie czytać książkę. Udekorowałam trochę nasze stanowisko i dodałam trochę roślinności. I na koniec podpisałam, który regał to jaka literka alfabetu, żeby było wiadomo, gdzie kogo szukać. No i po małych doszlifowaniach sala wygląda tak. Kwiatki są, lampiony są, tabliczki są, wszystko pięknie pozaznaczane, więc nasza biblioteczka Hall of Fame dwa jest posegregowana. Na, wróć, za mało regałów jednak musiałam dobudować. <laughs> No i co teraz? Małe doszlify i trzeba zrobić teraz wejście do twierdzy. Takie bezpośrednie z wioski. Ono będzie kiedyś zamienione, ale to taki spoiler na dalekie, dalekie, dalekie plany. Do tego został nam jeszcze pokój z mapą świata, więc jeszcze trochę nam zostało tej obróbki twierdzy, więc się nie zatrzymujemy, a w międzyczasie łapcie słowo klucz do następnego Hall of Fame, a będzie to coś, co się wyświetla na ekranie, bo nie wiem, kiedy ten film wyjdzie, czy wejdzie w tym tygodniu, czy w następnym z mojej perspektywy. Um, więc no, na ekranie macie słowo klucz do naszego przyszłego gościa i w każdym razie będzie to na pewno polski twórca. No i wracamy do budowy. Ok, bierzemy się za wejście. Jak widzicie, mamy tutaj już schody i uznałam, że będziemy iść według tego wzoru, bo będzie to bardzo klimatyczne. No to co? Widzimy się na górze. No i teraz bierzemy się za schodki. Większej filozofii nie ma, robimy taki sam wzór, jaki jest w oryginalnej twierdzy. No i schody gotowe. Ścian na razie nie dotykam, bo jak mówiłam, w przyszłości będzie na nie inny plan, a tymczasem lecimy na dół działać dalej. Na tym klipie widzicie, jak dotychczas wyglądało moje Legowisko? Tak, to będzie dobre <laughs> określenie. W twierdzy szału nie ma, najtańsze drewno i te sprawy i czas troszeczkę to rozbudować i urozmaicić. Część mieszkalną przeniesiemy do tego korytarza z celami i zamieszkamy w celi. Żeby pozbyć się więziennego klimatu, wykopałam kraty i zamieniłam je na płotki. W jednej celi będzie magazyn, a w drugiej sypialnia. Dodałam nawet obraz, żeby było bardziej przytulnie. Kolejny korytarz oddzielający część mieszkalną od części portalowej będzie wypełniony armor standami, które później ubierzemy. A teraz bierzemy się za pokój z mapą, którego efekty za chwilkę Wam pokażę. Stół na mapę prezentuje się tak, ale jest jedno małe ale i nie jest to ten pomysł z wodą. Później okazało się, że mam za mało miejsca na mapy, więc do tego pokoju jeszcze wrócimy. A teraz idziemy do kolejnego pokoju, czyli do sali z portalem, bo trzeba go trochę obrobić. Zrobiłam basenik pod portalem, zrobiłam filary, zalesiłam teren, no i co by się nic nie spawnowało, oświetliłam go również. Wróciłam do mojej bazy, żeby przygotować skórzane zbroje dla stojaków i kiedy już skończyłam wszystko barwić, wróciłam na teren budowy. No i to jest moment, w którym się zorientowałam, że stół jest za mały na wszystkie mapy, więc musiałam powiększyć pokój o jeden blok. Ale najpierw ogarnę stojaki, no bo mi blokują przejście. I tak wygląda przejście przez stojaki. Trochę majestatycznie, co? No dobra, bierzemy się za to nieszczęsne powiększenie pokoju. Pokój powiększony, ale muszę teraz trochę przearanżować stojaki, a poprzez przearanżować stojaki mam na myśli przenieść dwa w inne miejsce. Tak wiem, bardzo poważne sprawy. Oki, i coś się tutaj dzieje. Teraz mogę powiększyć stół. No i w końcu stół jest idealnych rozmiarów i możemy działać dalej. Porobiłam drobiazgi typu kierunkowskazy, obrazy i roślinki, ogólnie jakieś drobne szczegóły i jak już zrobiłam wszystko, co mogłam w tamtym miejscu, to wróciłam do bazy po moje mapy. No i wróciłam do twierdzy, żeby je teraz ułożyć. Życzcie mi powodzenia, możecie obserwować moje kombinacje na przyspieszeniu i widzimy się zaraz po tym.
No i cała lista zadań na dziś odhaczona. Za chwilkę zobaczycie efekt końcowy, ale zanim to, to litania youtubera. Jeżeli film Wam się spodobał, to zachęcam Was do zostawienia łapki w górę. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to zachęcam Was do zostawienia subskrypcji. Oprócz tego zapraszam Was na serwer Discord, do którego link macie w opisie. Pamiętajcie o słowie klucz do następnego Hall of Fame. To tyle ode mnie, łapcie efekt końcowy, a ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się cieplutko i papatki!